Cześć, dzień dobry. Jest 9 listopada, poniedziałek. Zaczął się tydzień. Jest już po 8:30. Wstałem ponad 3 godziny temu. I od tamtego czasu rozmyślam na temat tych zmian, o których w piątek mówiłem, że je wprowadzam. I niestety, a może stety, dzisiaj rano zrozumiałem, że istnieje zagrożenie, które wydaje mi się być dość poważne. Zagrożenie dla mojego przedsięwzięcia, które aktualnie realizuję. Jakie to przedsięwzięcie, o tym niedługo będzie to się wyjaśniało w najbliższych dniach i tygodniach. I właśnie z tym przedsięwzięciem związany jest też pomysł na to, jak zmienić moje social media, wprowadzenie stories, czyli to Instagram Stories, Facebook Stories, zmiana formuły bloga. Zrozumiałem, że muszę wprowadzić kilka rozwiązań, zaplanować kilka sposobów działania na to, aby nie skończyć w sytuacji, w której będę przez cały dzień <laughs> zajmował się produkcją filmową zamiast faktyczną pracą oraz żeby zniwelować to zagrożenie, o którym wcześniej wspomniałem. Na razie to wszystko trochę takie enigmatyczne, ale od przyszłego tygodnia bardzo dużo się wyjaśni, więc wytrwaj ze mną. W ten weekend też dużo się zmieniło w biurze, to znaczy moi znajomi posprzątali tutaj i jak widzisz, nie ma już tych rzeczy dla dzieci. No tutaj też ściana pusta, tutaj z drugiej strony ściana pusta i jest tutaj jeszcze kilka rzeczy do zrobienia, to znaczy chcę powiesić większą tablicę suchościeralną, chcę powiesić drążek, na którym będę się podciągał i na którym będę też zwisał do góry nogami, ale o tym innym razem. Dzisiaj poniedziałek, w związku z tym za chwilkę planowanie pracy na cały tydzień, planowanie celu długofalowego i tych krótkoterminowych, ich rewizja. Niedługo przychodzi Kuba i kontynuujemy pracę nad jego karierą. Ja tymczasem mam kilka godzin na pracę w samotności, w spokoju, takim zupełnym, tak jak lubię najbardziej. Także do roboty. I jest już ciemno, ale wyjątkowo nie zaśpiewam tej piosenki. Dzisiaj z Kubą pracowaliśmy prawie 4 godziny nad planem tego, co jest do zrobienia. Owocna praca, męcząca, ale wierzę, że jak Kuba zrobisz nawet to, co zaplanowaliśmy na ten tydzień, to to będzie duży krok do przodu. Wręcz duży skok w kierunku naszego celu. No zobaczymy, jak się skończy ten tydzień. Trzymam kciuki za Ciebie. Nie zdążyłem popracować nawet więcej nad swoim wizerunkiem, więc dzisiaj pracowaliśmy głównie nad wizerunkiem Kuby. Po tym moim spotkaniu grupy Mastermind. Jutro w związku z tym mam nadzieję, że przyjdę równie wcześnie do pracy. Na 7, na 6 może, zobaczymy. I będę gonił, bo no, <laughs> temat rajcuje mnie. I też jestem już ciekaw tych efektów, nie mogę się ich doczekać. Tymczasem po 17 wracam do domu, do rodziny. Tam trzeba poprzytulać <laughs> dziewczyny. Także do zobaczenia. Do jutra, cześć.